Wyrzuć go, wyrzuć go natychmiast. Ale zanim to zrobisz, obejrzyj ten ważny film o społeczeństwie. Animacja, o której wam dzisiaj opowiem, nazywa się tak jak piosenka Kanyego West. Głównym bohaterem tej animacji jest Stewie Griffin. Film przedstawia typowy dzień w Krakowie. Powiem wam tyle, nowy sezon Cupheada nie wygląda zbyt dobrze. Pierwsze, co widzimy, to ludzi wpadających do studzienki jak debile. Myślisz sobie, wow, ci ludzie są strasznie uzależnieni od telefonu. Otóż nie. Jest to tajne przejście do Backrooms. Następnie widzimy, jak policjanci okładają pałkami myszkę Miki. Widzicie, moglibyśmy zapobiec brutalności policji, gdybyśmy tylko ich nie nagrywali telefonem i nie udostępniali tych nagrań do internetu. A nie, zaraz. Ten moment jest bez sensu. W sensie, co ona ma w tej sytuacji zrobić? Straż pożarna już przyjechała, co ona ma teraz wskoczyć w ogień i ratować ludzi jak Spider-Man? Wszyscy są tak uzależnieni, że nikt nie zauważył, że jakaś kobieta leży martwa w komunikacji miejskiej. Telefony sprawiły, że ta baba się zamienia w Ghost Ridera. Nie rozumiem w ogóle tego fragmentu. Chłop zaczepia kobietę. Greg Heffley zadaje mu cios jak w Super Smash Bros. I ją ratuje z opresji, dzięki temu zyskuje uznanie ludzi. Z tym, że tak naprawdę tego nie robi, bo to wszystko się dzieje w jego głowie. Że co? Co to ma niby przekazać? Teraz będzie najlepsze. Ach, jest dobrze, pamiętam, jak po raz pierwszy dostałam swoją Nokia 3310 i 5 sekund później zaczęłam kopać psy na ulicy. Typowy polski akademik. Kierowca przyjechał ciężarówką rozwozić świeże bułki, wędliny itp. itd. Szacunek dla tego człowieka. Przyznaj się, też byś zaczął robić zdjęcia, jakbyś zobaczył prawdziwego Pikachu na ulicy. Wow, kobieta umawia się z kimś, kto jej się podoba. Okej, end. W ruch, dziecko ucieka ze szpitala. Nie wiem, co to jest za genialne dziecko, ale od razu po urodzeniu jest w stanie chodzić na czworakach. Zabieramy cię, zostaniesz wiedźminem. Typie, przestań zaczepiać obcych ludzi, czemu mu strącasz czapkę? Jakby mi taki Kajtuś strącił moją ulubioną czapkę, to by wyleciał na drugi koniec Polski jak ten biedny pies w tym filmie. Gdzie są twoi rodzice? Czy ciebie też zostawili przy porodzie jak tego małego gówniarza? Mogę wiedzieć, co tutaj robi trollface w tle? Na końcu filmu Kajtuś stoi i się patrzy jak Oppenheimer. Podsumowując, widzicie, co się dzieje, gdy ludzie są uzależnieni od Facebooka, Instagrama, Gmaila, Photoshopa, LinkedIn, czekaj, co? Okej, a więc czego się dziś nauczyliśmy? Telefon sprawia, że kopiesz psy i wpadasz do Backrooms.